W najbliższy piątek bawimy się na weselu, a jak ty będziesz wspominała swój ślub?
Ja bardzo dobrze wspominam swoje wesele. Pamiętam, że wszyscy znajomi mówili, na swoim weselu to jesteś gospodynią, gospodarzem, pilnujesz, no nie ma dobrej zabawy. Na moim weselu była świetna zabawa, ja się bardzo dobrze bawiłam. I do dzisiaj muszę przyznać, że jak się spotykamy ze znajomymi, to wspominamy jakieś tam śmieszne historie z tego wesela. Trochę ich było.
No to taką jakąś jedną śmieszną. Dla ludzi.
Jedną śmieszną. Ja myślę, że coś, co, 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 co wspominają wszyscy moi znajomi, to jest to, jak to było wesele, na którym była muzyka nie tylko typowo weselna, ale także inna.
Mhm.
I ja i mój mąż słuchamy trochę ostrzejszej muzyki, rocka. No i pamiętam, że jest taki moment, że jest jakiś taki mocny rockowy kawałek i moja babcia wchodzi na środek kółeczka i tańczy. I po prostu słuchajcie, jak ona się odnalazła, no to było świetne i wszyscy wspominają, nie no babcia Mileny to jest wyczes. Także no tak było. <laughs>
Tańce tańcami chciałbym porozmawiać trochę o prezentach. Czy wesele się zwróciło?
O, to jest dobre pytanie.
No ja muszę przyznać, że ja mam dużą rodzinę, więc tych prezentów było bardzo dużo. Na moim weselu było dwieście dwadzieścia osób.
Mhm.
No to ty, Milenka, jeszcze zarobiłaś coś, co?
Oczywiście przy tak dużych imprezach koszty też są duże, ale nie mogę narzekać.
Mhm.
No. Jakby nikt nie robi chyba wesela po to, żeby zarabiać. No ale jeśli komuś
No nie wiem.
Na samochód tam zostało, czy jakiś domek.
się uda, to gratulacje.
A na przykład zdarzyła się jakaś pusta koperta?
Nie.
Szkoda.
<laughs> Bo byłby dobry temat.
Tak naprawdę tak sobie...
Milena Rostkowska Galant dostała pustą kopertę.
Teraz jest taki zwyczaj, że do kopert z pieniędzmi wkłada się także kartki z życzeniami, więc nawet jeśli ktoś dałby pustą, to łatwo byłoby ustalić kto. Także każdy już chyba zabezpiecza. Ale kto wie? No nie wiem, nie zdarzyło się nic, nic takiego ani u mnie, ani wśród moich bliskich. <laughs> Ile dałeś tych pustych, powiedz, a nie. No teraz, o, o nie, oni mogą to sprawdzić, a ja dałam ostatnio trzy.
Wszystkie. Nie, no to po prostu robiłem sobie pod e, temat. A jak wyglądała twoja suknia ślubna?
Ach, y, moja suknia była koronkowa, <laughs> dopasowana, y, miała gołe ramiona i była cała wyszyta kryształkami, wyszywana kryształkami.
Mhm.
Suknia z kryształów.
Tak, tak było.
Jacek, jakie pytanie co do tej sukni z kryształkami można byłoby zadać? <laughs>
Jakie to kryształy były, Milenka?
Ale tu nie może paść marka, prawda? Nie będziemy reklamować.
Nie, to co innego.
Kryształy tej firmy były na mojej sukni. Mhm, były one tam. <laughs>
Czyli ogólnie...
I Swarowski.
<laughs>
Masz temat.
Czyli koniec końców byłaś bardzo szczęśliwa po tym wydarzeniu, nie było żadnych wpadek.
Nie, to prawda. To oczywiście jakieś tam przygody, mniejsze bądź większe.
A jakim samochodem podjechałaś pod y, kościół?
No właśnie, to nie był samochód, to była bryczka konna.
O.
Tak, także i goście też y, mieli taki transport zapewniony z sali weselnej y, do kościoła i w drugą stronę.
A to było pod Warszawą, czy gdzie?
To było w Broku nad Bugiem.
Czyli musiałaś zorganizować noclegi dla niektórych.
Tak, no muszę przyznać, że tamto miejsce akurat ma świetne noclegi. Wszyscy goście byli bardzo zadowoleni, nad samym Bugiem, więc y, plaża tuż obok była, więc no, poprawiny trwały dość długo, muszę przyznać, i z przerwą na kąpiel.
Wszyscy spali na plaży po prostu i tyle. Wszystkich miała z głowy Milena.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Dziękujemy.